No cześć. Dzisiaj jesteśmy na kawie u Stasia. A tu taka niespodzianka. Stasiu, co ty żeś tutaj najlepszego narobił? Hm? Ja się pytam. Przecież to było tak ładne roślinne akwarium.
Znudziło.
To były tak piękne korzenie, tak duże skalary, a ty żeś tu morskie zrobił?
No znudziło mi się. <laughs> No co, no znudziło się roślinne, bo trzeba przejść na morskie. Sam wiesz, że ta trzysetka już dawno, dawno mnie denerwowała. Było trzeba na...
No nawet jej chyba, nawet, nawet jej chyba nie pokazaliśmy na filmie, nie?
Nawet no nie, nie zdążyliśmy.
No. Także tam w międzyczasie się zdarzyło koledze takie tam trzystulitrowe morskie. Umarło śmiercią naturalną.
Tak jest. <laughs>
<laughs> No, także kolega się, że tak powiem, wziął za siebie. Sprężył się i z roślinniaka, który był naprawdę ładny, bo ja nie miałem nic do zarzucenia tamtemu akwarium.
Nic, ale nie było nic do zarzucenia, po prostu.
Akwarium.
Przeszedł kres, było trzeba zmienić na morskie.
Znaczy, ty generalnie i tak od samego początku miałeś taki zamiar, nie?
No było, ale wtedy nie, bo pieniądze, nie, bo nie, a teraz wyszło dlatego, że no czas najwyższy.
No. Czyli w sumie zostało y, akwarium przerobione tak, jak było od samego, samego początku.
No nie od samego początku, bo powinien być dołożony komin, tak powinien być oryginalny, a nie dorabiany.
No do, no, no dobrze, no dobrze. No ale idzie zrobić komin w akwarium bez komina? No idzie zrobić komin w akwarium bez komina. No, to jest doskonały tego przykład. O, to mały ukwiał. Yy, a może pokażemy, jak rozwiązałeś?
No śmiało, śmiało, śmiało.
Tu, proszę Państwa, w tym akwarium sam jest obok akwarium, a nie w szafce pod akwarium.
Obok.
Tu już się tutaj nie będę roz, rozgadywać. Zasada ta sama, tyle że po prostu grawitacyjnie woda z sampa wraca do, do akwarium. Odpieniacz w kominie. O. Akwarium na świetlówkach. Odpieniacz już tam daje urobki. Jest, jest to ogarnięte tak, żeby, żeby dawało radę. Tu mała ufałeczka. Refugium. I ponad trzydzieści litrów medii i kulki Maxspecta. Nawet nie wiem, ile tych kulek jest. Ile? dwa kilo ty masz?
Chyba trzy.
No chyba trzy kilo. No, także generalnie wyszedł tysiąclitrowy morszczak.
Wyszedł.
Wyszedł. Dojrze.
Teraz tylko trochę korali i poczekać, aż to wszystko zacznie hulać tak jak powinno.
To jest ta skała ode mnie z akwarium. Jak pamiętacie z poprzedniego filmu, nie ma jej już tam, już wiecie gdzie jest. Zresztą chyba mówiłem, że nawet poszła do ciebie.
Wspominałeś na pewno.
Chyba wspominałem, no. Także ma się tutaj dobrze.
Pachykalwularia rośnie. Kapnelle rosną. Pseudogorgonia rośnie. Palitozoa, czy się tak nazywa jakoś podobnie, zawsze to przekręcę, rosną.
Możliwe.
Jest fajnie. Tobie chociaż zoa żyją, u mnie chorują. Bóg wie, jak to leczyć. Tego gościa też znam.
Też jest od ciebie.
O. Skała taka brudna, bo to jest nowa skała. A sobie...
No dopiero tydzień ma zbiornik.
Tydzień?
Tydzień.
No. No dojrzewa po prostu. Szyba też z tyłu brudna. Cyk gobidonek siedzi.
Przez to, że teraz z domu nie można wychodzić, to głupie pomysły się pokazują.
A ty masz tam walonie. Weź ją wyciągnij, co? Żeby ci nie... Lokóweczka ładnie daje. Ktoś by pytał, czy warto lokówkę włożyć do akwarium.
Warto. Oj, warto.
Odpowiadamy, że warto. Pięknie miesza wodą.
A w tym momencie jest tylko i wyłącznie lokówka oraz jedno stare R W cztery.
To R W jest tam z tyłu wciśnięte, nie? Żeby za skałą wydmuchiwało.
Tak jest. A resztę roboty robi lokówka.
No. I jest super. Yy, ile tu jest w sumie świetlówek? sześć, dwanaście.
dwanaście.
dwanaście świetlówek jest.
Dwie lampy, jedna sześć razy trzydzieści dziewięć, a druga jest cztery razy...
A co?
Nie, sześć razy dwadzieścia cztery.
Otwor- Otworzymy może, tak pokażemy. O. To są dwie lampy. Tam jest kratka wentylacyjna. I aby zapobiec mm, zbieraniu się wilgoci w szafce, yy, jest podciągnięta, jest wentylator w ogóle założony. I jest do komina zrobiony wyciąg, także tutaj jest czyściutko, suchutkie. O, ja tak lubię nagrywać akwaria z góry, jak tafla wody się mieli. O, dolewka dolewa wody. Dobra. Zamkniemy może klapę. Powolutku. O. No, no to...
Chyba wszystko powiedzieliśmy, co było do powiedzenia. Niech się kręci, będziemy na bieżąco informować.
Tak, dokładnie. Jeszcze trochę powstanie drugie ładne, duże akwarium morskie.
Ale to naprawdę jeszcze trochę.
Po... To naprawdę jeszcze trochę. I prawie takie duże, nie takie duże, przez pół takie duże.
Bo już mogłeś nie zdradzać do końca.
No to co, no przecież Boże.
No ale długość będziesz miał prawie taką samą.
No prawie tak. Piesiu, nie chrap, bo słychać to jakby bąki szły. <laughs> To mi się podoba.
Jak będziesz miał się znowu podzielić, to dostaniesz.
No ja mam nadzieję.
<laughs> Podejrzewam, że nawet jakbym nie widział, byś wyciągnął.
No taki widok ja bym chciał mieć u siebie. Błazny w ukwiale. No to jest coś pięknego. Już wiem, jaka będzie miniaturka na film. Trochę zbliżeń. Co taka cisza, mów coś. <laughs>
No mówisz, chciałeś zawsze Perkona zobaczyć. Za, pieprza.
No właśnie, perkonik. Gdzie on tu jest?
Tam z tyłu, z tyłu. Koło Pterapogona.
A, jest na półce. Nie wiem, ja dwa razy podchodziłem do Pterapogona, najdłużej żył dwa dni.
No a ten jest już w tamtym był, w tej trzysetce.
No u ciebie już jest długo, ale u mnie najdłużej dwa dni żył.
Mi się znowu krewetki nie trzymają.
Te czyszczące, nie?
Żadne.
Głównie.
A jej czyszczące i te debeliusy. Na aptazję najdłużej żyje, bo Debelius już jeden został.
Gdzieś to. Ale tą pierwszą krewetkę na aptazję, którą ja miałem, to ja miałem, oj, dużo. Jeszcze w tym pierwszym zbiorniku była w tej setce mojej, w tej kostce. To chyba nawet filmów nie ma z tej kostki, a może jest? Nie wiem, muszę się zagłębić tam.
Nie, chyba nie ma.
Chyba nie ma, nie?
Nie. Ty dopiero zacząłeś nagrywać, jak postawiłeś to, co teraz masz.
Tą dwieście pięćdziesiąt, nie?
No.
Czekaj, żebym tutaj nie obalił się o coś. O. Eee, jest git. Jak na początek.
Jeszcze trochę dojdą rybki.
No, tutaj się S P S-y posieje, no to, to.
Ta, już, już zejdź, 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 zejdź. S P S-y to tam może kilka sztuk będzie.
<laughs> Może.
Może.
Może. Słowo, nie, nie, przy takim świetle byś dał S P S-y, to by cię zjadli. Że o ciemku S P S-y sadzisz.
A, no to swoją drogą.
Chociaż nie ma dużo, nie ma tutaj mało światła. Na moje to jest dużo światła. I tym bardziej świetlówkowe światełko.
Pożyjemy, zobaczymy. Na razie zamysł jest miękkie plus y, L P S-y, a zobaczymy, co dalej pójdzie. Na pewno jeszcze jakieś trzy ładne rybki trafią, takie większe. Taki jest zamysł, a zobaczymy, co to wyjdzie.
Jestem fanem tego tutaj gościa. No jest boski ten Salarias. Żal się nie chcę pokazać. Ale te ubarwienie, te ciapki, te kropki, no coś fajnego.
Nie, to pies chrapie w razie czego.
No.
Kto ma buldożki francuskie w domu, ten zrozumie. Dobra, nie nudzimy więcej. Nie no, zobacz, jeszcze rzut oka na błazenki.
To już dobra, daj im spokój, niech sobie mieszkają.
No są boskie. Dobra, okej. Dzięki za oglądanie. Zaglądajcie na kanał, subskrybujcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się.
Na razie.
Cześć.